Idziemy właśnie na targi w Kantonie, na wszystkie hale wystawowe. Wczoraj wróciliśmy do pokoju około drugiej trzydzieści, trzeciej, więc dzisiaj spaliśmy znowu około pięciu godzin. Od hotelu dzieli nas dystans około dziesięć do piętnastu kilometrów, więc za chwileczkę dotrzemy do tych targów i będziemy musieli się zarejestrować. Udało nam się po dwóch godzinach dostać badże i będziemy teraz chodzić takim, powiedzmy, bocznym wejściem na targi, ponieważ główne wejścia miały strasznie duże kolejki. Między halami podróżujemy, poruszając się po ruchomych panelach bądź jeżdżąc busami, które transportują ludzi między halami. Targi w Kantonie są około trzy i pół cztery razy większe niż te w Hongkongu, więc naprawdę będziemy mieli dużo pracy tutaj. Targi są podzielone na strefy. Znajdujemy się teraz w strefie jeden jeden. No i strefa, powiedzmy, ta dolna, czyli jeden, jest podzielona na pięć takich dużych sektorów, które widzieliście przed chwilą. Przenieśliśmy się do kolejnego dnia, ponieważ wczoraj nie mieliśmy już siły ani czasu na nagrywki. Spotykaliśmy się z naszymi dostawcami przez pół dnia. Pół dnia czekaliśmy w rejestracji e, po badże, no i w końcu mamy czas, żeby pochodzić po budkach. Jestem właśnie po spotkaniu z naszym dostawcą i w kulturze chińskiej jest wręczenie sobie takich małych prezentów. My wręczyliśmy takie małe upominki tutaj, które kojarzyły się z naszym krajem, a my dostaliśmy coś takiego w postaci zielonej herbaty. Właśnie udajemy się na spotkanie z naszym dostawcą, czyli z Rokim. Idziemy do jego biura. Zobaczymy, jaki będzie miał widok z góry. Jesteśmy teraz już przy wyjściu i Rocky zaprosił mnie tutaj do okna, żebym zobaczył <laughs> widok, jaki mają z biura. Zobaczcie. Okej.
Roki zabiera nas do restauracji, żebyśmy zjedli wspólnie kolację. Roki zabrał nas do restauracji, w której serwowali owoce morza. Był tutaj bardzo duży ich wybór. Wszystko było świeże i możliwe do wyboru na miejscu. Wraz z owocami morza również tutaj zamówiliśmy dużo warzyw, tak jak tutaj w kulturze chińskiej jest to w zwyczaju. Oczywiście jedliśmy to wszystko dzieląc się różnymi posiłkami, które przyszły na stół. Przed rozpoczęciem posiłku musieliśmy przemyć nasze naczynia oraz sztućce gorącą wodą. W tym wypadku była to gorąca herbata. Jedliśmy rzeczy takie jak na przykład szparagi, ostrygi, smażone tofu i inne dania kuchni chińskiej. Właśnie skończyliśmy kolację, jedliśmy owoce morza, rybki, krewetki, ostrygi. Było bardzo fajnie.